Przeszła północ, kogut pieje, skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojców dzieje. Świętej pamięci Janowi Sobolewskiemu, Cyprianowi Daszkiewiczowi, Feliksowi Kułakowskiemu, współuczniom, współwięźniom, współwygnańcom, za miłość ku ojczyźnie prześladowanym, z tęsknoty ku ojczyźnie zmarłym w Archangielu, na Moskwie, Petersburgu, narodowej sprawy męczennikom.
Marzec sześćdziesiątego ósmego roku to miesiąc wydarzeń do dziś nie w pełni wyjaśnionych. Miesiąc manipulacji, które miały dać władzę jednej z partyjnych frakcji. Miesiąc niesmaku, a nawet wstydu.
Zdjęcie ze sceny Teatru Narodowego Mickiewiczowskich Dziadów w inscenizacji Kazimierza Dejmka dało początek lawinie wydarzeń. Studenci wyszli na ulicę. Nastąpił głośny protest warszawskich pisarzy. Potem były aresztowania, relegowania z uczelni, protesty studentów Krakowa i wreszcie ósmego marca pamiętny wiec na Uniwersytecie Warszawskim. Urodzeni po wojnie po raz pierwszy poczuli w Warszawie uderzenia pałek i zapach gazu. Marzec dojrzewał powoli. Jego tło to wojna egipsko-izraelska i nowy podmuch zimnej wojny. Przebudzenie się Czechosłowacji, bunty młodzieży na zachodzie. Kres małej stabilizacji w Polsce. Marzec to miesiąc przesilenia. Ideologia odchodziła w cień, by już nie powrócić. Pozostawała tylko siła. Na ulicach Warszawy pojawił się aktyw robotniczy. Tysiące cywilów uzbrojonych w pałki. Następnego dnia po rozruchach prasa potępia wichrzycieli, graczy, Żydów, prowodyrów. Poniewiera twórcami kultury.
My, studenci Warszawy, deklarujemy naszą niewzruszoną jedność. Wspólnie występujemy w obronie zasad demokracji socjalistycznej, wspólnie walczymy o prawne gwarancje dla swobód akademickich i autonomii wyższych uczelni. Potępiamy wszelkie akty przemocy fizycznej stosowane wobec manifestujących studentów. Domagamy się ukarania winnych brutalnego postępowania milicji. Protestujemy przeciwko kłamliwemu informowaniu społeczeństwa o zajściach, jakie miały miejsce na wyższych uczelniach Warszawy. Odcinamy się od wszelkich ekscesów antysemickich i antyradzieckich. Protestujemy przeciwko poczynaniom mającym na celu wprowadzenie rozdźwięku między polską klasą robotniczą a polską młodzieżą studiującą.
Nie możemy pozwolić, żeby grupa politykierów, nieodpowiedzialnych studentów, chuliganów w naszym stołecznym mieście doprowadzała do takich burd. Musimy ich zdecydowanie potępić. To nie robią dzieci robotników na studiach. Tam jest trudno się dostać tym dzieciom. Musimy wiele spraw poddać ostrej krytyce i wyrazić protest klasy robotniczej.
Ostatnio społeczeństwo Warszawy jest świadkiem gorszących i ubolewania godnych zajść awantur i burd ulicznych wywoływanych przez grupę nieodpowiedzialnych wichrzycieli politycznych. Jakie siły stoją za tymi wypadkami? W dniu dwudziestego dziewiątego lutego tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego ósmego roku odbyło się walne zgromadzenie Warszawskiego Oddziału Związku Literatów Polskich. Inicjatorami zwołania tego zebrania była grupa członków, wśród których szczególną aktywność wykazywali Paweł Jasienica, dezerter z Ludowego Wojska Polskiego, były zastępca szefa bandy terrorystycznej działającej na Białostoczyźnie, a noszącej nazwę Bandy Łupaszki.
Stefan Kisielewski, który choćby zupełnie niedawno na łamach prasy amerykańskiej proponował Polsce nawiązanie współpracy z obecnym rządem N R F i zaatakował politykę de Gaulle'a wobec państw socjalistycznych.
Oto kogo przywołali na pomoc przywódcy awanturniczej grupy studentów Uniwersytetu Warszawskiego. Grupy brudnych, długowłosych chuliganów, wystających przy kioskach z piwem, korzystając z okazji do rozróbek i burd, dały upływ swoim zwierzęcym namiętnościom.
Jesteśmy oburzeni wybrykami oraz organizowaniu wieców w celu manifestowania walki z władzą ludową i socjalizmem. Wiemy dobrze, że celem tej działalności jest chęć przywrócenia władzy inspiratorów ostatnich zajść. Jednocześnie pragniemy zapewnić, że w całej rozciągłości popieramy stanowisko naszej partii w tej sprawie.
Partia mobilizuje tak zwane zdrowe siły narodu. Transparenty zostały przygotowane, ręce do ich trzymania punktualnie dowiezione na miejsce. Zaczyna się imponujący pokaz gry dziel i rządź. Koszty marca to wyroki więzienne, fala emigracji, wzajemna niechęć robotników i inteligencji, upadek szkół wyższych, opóźnienie cywilizacyjne i kulturalne, oskarżenia o antysemityzm ciążące na nas do dziś.
Frakcja, która parła do władzy, nie zdobyła jej. Ale i ta, która sprawowała władzę, musiała odejść. W niespełna trzy lata po marcu robotnicy podpalili komitety. Studenci wylani w marcu z uczelni w dwanaście lat później weszli do stoczni jako doradcy. Marzec się nie udał, lecz warto pamiętać o cenie.
Wkrótce, wkrótce koniec dziadów. Słyszysz? Trzeci kur już pieje. Tam śpiewają ojców dzieje i rozchodzą się gromady. Przeszła północ, kogut pieje. Skończona straszna ofiara. Czas przypomnieć ojców dzieje. Świętej pamięci Janowi Sobolewskiemu, Cyprianowi Daszkiewiczowi, Feliksowi Kulakowskiemu, współuczniom, współwięźniom, współwygnańcom, za miłość ku ojczyźnie prześladowanym, z tęsknoty ku ojczyźnie zmarłym, w Archangielu, na Moskwie, Petersburgu, narodowej sprawy męczennikom.
Marzec sześćdziesiątego ósmego roku to miesiąc wydarzeń do dziś nie w pełni wyjaśnionych. Miesiąc manipulacji, które miały dać władzę jednej z partyjnych frakcji. Miesiąc niesmaku, a nawet wstydu. Zdjęcie ze sceny Teatru Narodowego Mickiewiczowskich Dziadów w inscenizacji Kazimierza Dejmka dało początek lawinie wydarzeń. Studenci wyszli na ulicę. Nastąpił głośny protest warszawskich pisarzy. Potem były aresztowania, relegowania z uczelni, protesty studentów Krakowa i wreszcie ósmego marca pamiętny wiec na Uniwersytecie Warszawskim. Urodzeni po wojnie po raz pierwszy poczuli w Warszawie uderzenia pałek i zapach gazu. Marzec dojrzewał powoli. Jego tło to wojna egipsko-izraelska i nowy podmuch zimnej wojny. Przebudzenie się Czechosłowacji, bunty młodzieży na zachodzie. Kres małej stabilizacji w Polsce. Marzec to miesiąc przesilenia. Ideologia odchodziła w cień, by już nie powrócić. Pozostawała tylko siła. Na ulicach Warszawy pojawił się aktyw robotniczy. Tysiące cywilów uzbrojonych w pałki. Następnego dnia po rozruchach prasa potępia wichrzycieli, graczy, Żydów, prowodyrów. Poniewiera twórcami kultury.